Powiem prosto z mostu na starcie, że ostatnimi czasy mieliśmy do czynienia z fenomenem pewnego niszowego kanału zwanego 2020 Vision, który to rzekomo przewidział co do dnia dokładne daty śmierci różnych celebrytów w ubiegłym roku, a który to jednocześnie mógł okazać się sprytną kampanią reklamową pewnych specyficznych muzyków. I w tym filmie pragnę nieco dokładniej przyjrzeć się tej sprawie, trochę ją przeanalizować oraz pozostawić po tym filmie ciekawy koncept. Czy mógłby powstać taki kanał, który przewidziałby i twoją, czy też moją przyszłość? Czego wymagałoby stworzenie takiego kanału, będącego w stanie po intensywnej moderacji zaznaczyć daty zgonu wszystkich osób, na przykład w naszym kraju? Zapraszam do oglądania. Więc przechodząc do konkretów. 2020 Vision to kanał w serwisie YouTube założony 15 czerwca 2017 roku, który to mógł nie odznaczać się wtedy niczym specjalnym. Prócz tego, że działa się tam dziwna aktywność związana z publikacją przede wszystkim pierwszego materiału na tym kanale zatytułowanego Eyes Open, który to zaznaczył dobitnie, że projekt 2020 Vision właśnie się rozpoczął, nie było tam nic ciekawego. Kanał miał wtedy rzekomo pokrótce przewidzieć śmierci wszystkich znanych osób wspomnianych w filmach na tym kanale co do dokładnego miesiąca i dnia zgonu. Wspólną cechą był jedynie rok 2020. Najciekawsze jest to, że po 15 czerwca, gdy opublikowano film, kontynuując aż do ostatniej aktywności 20 sierpnia 2017, wszystkie strzały były jak najbardziej trafione i nie dość, że wybrani przez założyciela kanału 2020 Vision rzeczywiście zmarli w roku 2020, to jeszcze wszelkie daty no właśnie były prawdziwe. Ale jak tego dokonano? Sugeruje się, i to jest prawie pewne, że użyto tutaj pewnej sprytnej, ale czasochłonnej i niezbyt magicznej sztuczki. Odrobina sprytu wskazała rozwiązanie, którą było zrobienie dla każdej wymienionej postaci, tudzież celebryty, niesamowicie długich i czasochłonnych filmów, które zawierały animację, którą widzimy dzisiaj w krótkim, kilkusekundowym rytmie, powtórzoną razy wszystkie możliwe daty w roku 2020. Okazało się, że jednak jakiś celebryta jeszcze nie zmarł lub opuścił nas wcześniej. Nieważne, bo jeśli tak było, ten film nigdy nie ujrzy światła dziennego. Jednak gdy dzień już nadszedł i nagle kogoś już nie ma na tym świecie, to pora pędzić do edytora YouTube i wyciąć absolutnie wszystko prócz pożądanej daty, która okazuje się znienacka prawdziwa. W taki sposób data publikacji filmu zostaje taka sama, informacji o edycji nie ma nikt z cywilów i wszyscy wydają się zaskoczeni sztuczką, która jest prawie tak samo stara jak sama funkcja edycji na YouTubie. Niektórzy spekulują również, że filmy na tym kanale były cały czas ogólnodostępne od tego 2017 roku dla wszystkich do obejrzenia, tylko że po prostu nie zdobyły ani grama pożądanej uwagi w tych czasach, ale według mnie jako osoby związanej z YouTube'em już nieco czasu wydaje się to akurat nietrafione, gdyż najbardziej prawdopodobna wersja wydarzeń mogła być następująca. Gość od kanału 2020 Vision przygotował te niesamowicie długie filmy z różnymi znanymi celebrytami, Możliwe, że posiłkując się przy okazji stronami typu The Death List, które to gromadzą znane osoby, które z powodu choroby, stanowiska czy stanu psychicznego mają przyznawane punkty i prawdopodobieństwo śmierci w nadchodzącym bądź bieżącym roku. Super konkurs. Dalej gość od kanału po publikacji takiego długiego filmu zaznaczył datę właściwie publikacji, po czym mógł wziąć ten film na niepubliczny, a nawet chyba w sumie prywatny, by nikt go wtedy nie zobaczył do odpowiedniego momentu. Gdy już wszystkie filmy były gotowe na spełnienie swojej funkcji, przy ogromnej cierpliwości do roku 2020 i z odrobiną szczęścia właściciel kanału mógł w prosty sposób dostosować filmy do otaczającej rzeczywistości. Niestety prócz gdybania nie mamy na to za konkretnych dowodów, bo nawet Wayback Machine archiwizujące internet niezupełnie wydaje się pomagać w rozwiązaniu zagadki w związku z cechą, według której strony internetowe są tam indeksowane i archiwizowane głównie po zastaniu jakiegoś większego ruchu, więc najwcześniejsza instancja tego kanału pochodzi z 1 lutego 2021 roku, ale ta teoria o edytorze YouTube wydaje się jak najbardziej prawdopodobna. Kim jest jednak lub może być właściciel kanału 2020 Vision? Na początku podejrzewano angielskiego artystę Geza Reynoldsa z uwagi na fakt, że 2020 Vision miał tego gościa w subskrypcjach na YouTubie i stąd ta teoria o kampanii reklamowej, ale teraz w zasadzie coraz mniej wiadomo na temat tego, kto to wymyślił i kto za tym stoi, bo obecnie kanał wydaje się polecać głównie jedną niszową artystkę Ellie Space i choć sama wydaje się całkiem samoświadoma tego, że to bardzo dziwne i podejrzane, to i tak nie mamy wciąż absolutnie żadnych dowodów na to, kto to wszystko stworzył. To teraz, czy dałoby się zrobić taki kanał dla ciebie czy mnie i jeśli odpowiedź nie jest przecząca, to czego dokładnie, jakich nakładów pracy by to wymagało? No więc z pomocą mojego o wiele bardziej matematycznego kolegi Jacka, jak i z jego drobną pomocą ze strony <laughs> sił wyższych, odpowiedź rzeczywiście nie jest przecząca, ale jest nieco absurdalna. Spróbujmy zwęzić zakres danych i załóżmy, że będziemy próbować przewidzieć przyszłość, czyli śmierć wszystkich osób wyłącznie w naszym kraju, w Polsce. Niech to będzie kanał, który dla każdego numeru PESEL będzie przydzielał wszystkie daty od roku 2014 aż do 100 lat później, do roku 2114. Biorąc pod uwagę nieco dojrzałe dane i statystyki z roku 2014, według których w Polsce było nas około 38 milionów, mamy już coś, na podstawie czego możemy coś wyrzeźbić. Będziemy musieli każdemu z tych 38 milionów obywateli, czyli PESEL-i, przydzielić liczbę około 36 tysięcy dni i w taki sposób mamy 1 bilion 387 miliardów 912 milionów dat. Teraz wystarczy to pomnożyć przez 3, by każda data była pokazywana z tym PESEL-em przez minimum 3 sekundy i wychodzi nam dość zgrabna liczba opiewająca o jakieś 4 biliony. No to teraz wystarczy to podzielić przez 3600, żeby dostać godziny i to podzielić jeszcze raz na 24 godziny, żeby dostać dni, czyli ilość filmów potrzebną do zrealizowania tego projektu, bo maksymalna długość filmu na YouTubie od jakichś kilku lat to 24 godziny. No i wychodzi nam 48 milionów 191 388. Nie powiem, bo jest to nieco dużo i długo, co na chwilę obecną czyni realizację tego projektu niesamowicie, no nie powiem, że niemożliwą, ale po prostu niezmiernie trudną i kosztowną. Bo to nieco ponad 48 milionów 24-godzinnych filmów, z czego wszystkie musiałyby być sprawdzane przez armię moderatorów, urzędników, którzy na bieżąco wycinaliby odpowiednie daty z odpowiednich materiałów. Nie wspominając już o tym, że mamy problemy z łączem, bo te 8 milionów filmów musiałoby chyba być przesyłane do serwerów YouTube'a z 8 milionów komputerów, żeby nie przeciążyć tego wszystkiego i żeby to zostało przesłane w zgrabnym czasie. No i nie mówiłem też jeszcze o tym, że to nieco chamskie wobec serwisu opartego na praktycznie darmowym dostępie do kontentu za pośrednictwem reklam nagle zapychać jego serwery po prostu godzinami kompletnie bezużytecznych danych. Bo jeszcze trochę i zabraknie miejsca chociażby na, mam nadzieję, wasze ulubione odcinki SzopDemaskuje. No i co my wtedy zrobimy? Dziękuję za obejrzenie tego filmu, mam nadzieję, że wam się spodobał. Zapraszam do dania łapki w górę, komentarza, wspomóc algorytm, subskrypcji i wsparcia, jeśli jesteście chętni. Dziękuję właśnie wszystkim wspierającym i generalnie dziękuję bardzo.